This is my happy moment.
Dzień dobry. Lecę do Australii. Trochę może o mnie, o przygodzie, żeby zapoznać z historią. Ogólnie potrzebuję takiego oczyszczenia siebie, swojej osobowości, swojego poczucia własnej wartości. Lecę do Australii, bo mam tam mamę, siostrę, szwagra. Dostałam od nich prezent w postaci biletu. Lecę już drugi raz, ale tym razem <laughs> aż na dwa miesiące. Także po prostu lecę tam, no, żyć. Także będę wstawiała różne e, filmiki codziennie, spróbuję coś. E, jak tam ludzie żyją, jak wyglądają zakupy, jak wyglądają sklepy. Siostra już mnie umówiła do fryzjera, do kosmetyczki. Na gym w ogóle mnie zapisała. Także będę wrzucała wszystko z życia takiego australijskiego. Mam nadzieję, że e, spodoba się i będzie no taka, mm, e, będzie łatwiej osobom, które marzą, planują. Takie wskazóweczki po prostu będę, będę dawała. A jeżeli nikt nie skorzysta, to ja po prostu traktuję to jako swoje takie oczyszczenie, ten wylot, i bardzo się z niego cieszę. Pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego piątego spotkało mnie bardzo dużo przykrych rzeczy. O! Można zdjąć pasy. <laughs> Spotkało mnie bardzo dużo przykrych rzeczy. No nie będę już opowiadała może jakich. Bynajmniej y, zwierzątka są jednak naszymi najlepszymi przyjaciółmi, bo ludzie bardzo mnie zawiedli. Ale już nie dbam o to, wybaczam wszystkim. Chce mi się ryczeć, trudno. I tyle. Wybaczam wszystkim i lecimy dalej do Abu Dhabi, bo jestem teraz w samolocie do Abu Dhabi. Lot sześciogodzinny tam. Potem przesiadamy się z, z Abu Dhabi do Melbourne. Lecę z moją kochaną mamą, która przyleciała na święta i podczas startu, startu i turbulencji trzyma mnie cały czas kurczowo za rękę. Co? Nic, ja nag- nagrywam, nagrywam. Nagrywam, bo będzie TikTok. Jeszcze towarzyszy mi dzisiaj yy, w ogóle przez całą podróż, bo to nie chodzi tylko o jeden dzień, bo co dzień i noc, żeby się wybrać do Australii, trzeba lecieć dwadzieścia cztery godziny, trzeba yy, w podróż się udać.
Z przesiadkami, ze wszystkim, także teraz jeszcze wyglądam fresh, ale <laughs> pewnie jak dolecę do Melbourne, to będę już totalnie kaput. E, co mi towarzyszy? E, od mojej siostry dostałam na moje urodziny czterdzieste, które miałam w zeszłym roku.
Would you like some tea or coffee?
E, white wine, please.
Okay, hot drinks for now, but uh, white wine I can bring for you.
E, no, no, hot no. Hot no.
I'll bring you white wine and uh, for you.
Okay, thank you. E, dostałam na moje czterdzieste urodziny od mojej siostry wisiorek. Bardzo symboliczny. Nie wiem, czy będzie to widać. Jak nie, to wrzucę później fotkę. E, jest tu walizeczka, mm, paszporcik i samolocik. Także keeping, keeping. Pozdrawiam serdecznie.